Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was, kochani, bardzo serdecznie w sobotę po Popielcu i w dzisiejszym fragmencie Ewangelii według świętego Łukasza czytamy fragment, w którym to Pan Jezus najpierw powołuje Lewiego, celnika, który słysząc głos Pana Jezusa, zostawia swoje zajęcia dotychczasowe i idzie, aby zaprosić go do swojego domu, aby zaprosić go w gościnę. I też mamy obraz ludzi żyjących za czasów Pana Jezusa, jak uczonych w prawie i faryzeuszy, którzy zarzucają Panu Jezusowi, że przebywa z celnikami, z grzesznikami. Zarzucają Lewiemu, jego rodzinie, że jest rodziną grzeszną. Choć jak dowiadujemy się z Pisma Świętego, sami święci nie byli. Wręcz chcieli się Jezusa pozbyć. Ale co jest zaskakujące i piękne w tym Słowie Bożym dzisiaj, to niewątpliwie postawa Lewiego. Lewiego zostawia wszystko i idzie za Panem Jezusem. Zobaczcie, jak ogromnie wywarł wpływ na Lewim słowa Jezusa. On był w stanie zmienić swoje życie. A my, kochani, często gdzieś obiecujemy po każdej spowiedzi, po każdym spotkaniu z Jezusem, że będziemy się zmieniać, że będziemy nad sobą pracować. On nie obiecywał, On to zrobił i rzeczywiście zmienił swoje życie. I może właśnie ten Wielki Post jest dobrym momentem w naszym życiu, aby już przestać obiecywać, aby przestać mówić, tak, zmienię się, zadość uczynię. Po prostu zróbmy to. Ale żebyśmy to mogli zrobić, to dobrze przeżyjmy ten post. Prośmy właśnie Pana Boga o taką silną wiarę, o silną chęć do przemiany swojego życia. Pójdź za mną. Te słowa wystarczyły, żeby Lewi zmienił swoje życie. I do mnie, i do ciebie Jezus mówi też: pójdź za mną, a nie stracisz, a zyskasz. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Dobrej soboty. Pozdrawiam z Panem Bogiem.